Witajcie w naszym trzecim poranku rozwojowym w temacie jak o siebie zadbać rozwojowo ogólnie, ale też oczywiście w takim czasie, który jest bardziej wymagający. Ja sobie tak myślę i patrzę, co się dzieje, że są takie dwa główne nurty. O, widzę, że dołączacie. Witaj Ela, witaj Kaja, witaj Drzewo, Asia, że są takie dwa nurty, w ogóle takie jakby teraz różnych, witaj Remik, reagowania na sytuację. Jedna to jest taka trochę na przetrwanie, czyli czekamy, co się wydarzy, a druga trochę na działanie. I obie strategie mogą się okazać bardzo dobre, ale pewnie będzie zależało to od tego, jak długo będzie wszystko trwało. Witaj Renata, widzę, że już są osoby, które dołączają codziennie, więc robi się nam fajny, wspólny rytm. Ja już jestem po krótkiej medytacji. Taka medytacja w momencie, kiedy za chwilę mam mówić, jest dosyć dużym wyzwaniem, ponieważ zbierają mi się różne rzeczy, które chcę powiedzieć w głowie, a jednocześnie medytując próbuję gdzieś złapać taki kontakt z dużo szerszą jakby świadomością, nie taką myślową, więc jest challenge, jak to się mówi. Ale nie ukrywam też, że te wyzwanie, które wymyśliłam tutaj, żeby się pojawiać o 7 rano, też jest dla mnie pewnego rodzaju rozwojem, że tak nazwę. Już mówiąc o tym, że nie należy to, nie jest to pora naturalna do wychodzenia na wystąpienia publiczne dla mnie. <laughs> Ale tak, jesteśmy w jakiejś zmianie, więc też w nią wchodzę. Bardzo w ogóle Wam dziękuję za udostępnianie. Teraz w czasie właśnie, kiedy no w ogóle generalnie jest tak, że bez udostępnień niewiele osób to widzi. Większość teraz informacji, którą się puszcza, trzeba dopalać reklamami, czego ja w tym czasie kryzysowym nie robię ze względu na po prostu oszczędności, które trzeba wprowadzić. Więc Wasze wsparcie jest tym bardziej mi teraz potrzebne do udostępniania, żeby jak najwięcej osób to docierało, żeby to widzieli, żeby z nami po prostu byli. Dzień dobry Ula, super Kama, Agata, fajnie.
Słuchajcie, wybrałam dzisiaj kartę kolejną, która będzie wokół strachu. Uznałam, że jedziemy z tym strachem na początek, wszystkimi kartami, które są, <laughs> jakoś wiążą się ze strachem, skończą się, później nie będzie wyjścia, słuchajcie, będzie trzeba iść w inne tematy, bo kart jest 40. No i tylko część się zajmuje strachem, no bo ile się nim można zajmować. Ale dzisiaj jest bardzo ważny temat, który obrazuje taka karta. Ja wam ją pokażę. To jest obraz konia arabskiego. Myślę, że teraz konie arabskie to każdy już w Polsce zna, bo jest wokół nich dużo, czy było, no w jakiś sposób nadal jest dużo zamieszania. Konie arabskie są w ogóle charakterystyczne dla tych osób, co ich nie znają, to charakterystyczne są ich nozdrza, czyli mają taką tutaj ten pyszczek bardzo charakterystyczny, on jest niewielki w stosunku do innych ras koni dużych, ale są właśnie bardzo takie rozstawione i duże oko, duże, czujne oko, zwłaszcza kiedy? Wtedy, kiedy jest zaniepokojony. Więc w ogóle jak sobie na przykład na treningach koni, czy jak się je przygotowuje, tych właśnie koni arabskich, do jakichś pokazów, czy w ogóle chce się go zaprezentować, to nawet ja pamiętam takie jakieś metody, że reklamówkę się na przykład ją tam, nie wiem, no machało się za reklamówką, generalnie, żeby wzbudzić pewien rodzaj ekscytacji, niepokoju, bo wtedy ten koń jakby najbardziej się prezentował w tych cechach, które są takie dla niego najbardziej charakterystyczne, czyli właśnie robił wielkie oczy, <laughs> co to jest, wielkie nozdrza, postawione uszy i to po prostu dla ludzi było zawsze piękne zjawisko, dlatego tego szukali. Witaj Mariola. Muszę sobie zwinąć, bo wy mi tu piszecie. Dzień dobry Ela, dzień dobry Agata, a mi nie przewija Facebook komentarzy. Witaj Ewa, Sylwia, super, piękny wschód słońca. Więc mamy kartę. Jak ta karta się nazywa? Ta karta się nazywa czujność, czyli bycie czujnym. To jest taki naturalny, chodzi o taki naturalny system ostrzegawczy, który mamy w sobie, który powoduje, że oceniamy jakąś sytuację. I ten system zazwyczaj działa tak, że jeśli podejmujemy jakieś działanie, czyli powiedzmy się wystraszyliśmy czegoś, że nie wiem, spada gałąź przed nami, jest, tak, powiedzmy w czasie wichury, jest trzask, wystraszyliśmy się, odsunęliśmy się, czy wyszliśmy z lasu, strach mija i uczucie znika. Tak normalnie działa ten system ostrzegawczy. Ale to jest naprawdę, teraz myślę sobie, że w tej takiej cywilizacji, w której my jesteśmy, no pomijając te czas teraz wirusowe, To tego strachu takiego bardzo fizycznego jest trochę mniej, a dużo więcej jest takiego strachu wewnętrznego. I właśnie wyzwanie jest, żeby odróżnić, która część dotyczy zewnętrznych, a teraz już w ogóle mamy takie wyzwanie, nie? Która część strachu dotyczy zewnętrznego zagrożenia, wobec którego trzeba podjąć jakieś działanie, a która część dotyczy wewnętrznego strachu. Teraz czego może dotyczyć ten wewnętrzny strach? On dotyczy zmiany. My jako ludzie się w ogóle nieustająco, czy chcemy, czy nie, czy jeździmy na warsztaty rozwojowe, czy nie, zmieniamy, bo tego wymaga, tak jest skonstruowany człowiek, tak? Że pewne rzeczy przestają funkcjonować wewnętrznie i na ich miejsce zaczyna się nabywać nowe. No, w nowy sposób się myśli, bo się po prostu żyje, patrzy się, jak świat funkcjonuje i pewne rzeczy no jakby samo w sobie się podważa. Na przykład młodzi ludzie, którzy dojrzewają, mają w sobie bardzo wiele idealizmu, nie? Jakby mają takiej mocy, mają poczucie, że zmienią świat. Wiecie, mówię tak jakby standardowo. No ale później się okazuje, że jak zaczynają funkcjonować w różnych pracach, projektach, poznają ludzi, pojawiają się pierwsze rozczarowania i okazuje się, że jednak no, pewne rzeczy się da zrobić, a pewne rzeczy się nie da zrobić, nie? I już samo to doświadczenie powoduje, że coś się w środku musi zmienić. I no niestety wtedy też odczuwamy strach. Ja ten strach widzę bardzo często na warsztatach. Mało tego, przed przyjazdem na warsztaty osoby potrafią przeżywać strach i myślę, że nie wiem, ze 30% osób, gdyby nie miało już zapłacone, to by nie przyjechało. By zwiało po prostu w takim momencie, bo to jest to takie uczucie, ojejku, a co jeśli ja o sobie coś odkryję, czego nie chcę? Albo, a czy ja na pewno chcę się czegoś dowiedzieć? Jakby, i to jest właśnie ten strach, który jest bardzo realny w odczuwaniu, natomiast on dotyczy wewnętrznych <clears throat> rzeczy. Ewa pisze, butelka z kamykami trzęsienia grzechotką, ale nie wiem, o co chodzi. Ale brzmi dobrze. Chyba chodzi o jakąś muzykę właśnie, jakiś dżingiel na początek, taki naturalny. <clears throat> I teraz sobie myślę, że ten strach, który dotyczy takich wewnętrznych rzeczy, na przykład teraz, jak jesteśmy w tej sytuacji, on też jest. Nawet jeśli na przykład myślimy sobie o strachu takim finansowym, o dobrostan finansowy, który na przykład ja też przeżywam, to w nim jest ta część, ok, co mogę zrobić realnie, co mogę zmienić, jak mogę inaczej dopasować jakby swoje działania, żeby się przygotować, ale też jest taka część związana z no właśnie własnym samopoczuciem, własnym wizerunkiem, własnymi wartościami, które może będą musiały ulec zmianie. Więc nawet w tych takich bardzo realnych teraz strachach jest ta część taka wewnętrzna. To jest trochę to, co już mówiłam przy ogniu transformacji, przy tej wczorajszej karcie, że kryzys przychodzi, po prostu zostawia zgliszcza, wszystko, co funkcjonowało, przestało funkcjonować. No i jakby wtedy paradoksalnie trochę jest łatwiej o zmianę. A Ewa napisała, że a no właśnie, Ewa jest po prostu tutaj specjalistką i ekspertką, w jaki sposób się prezentuje Araby, bo pracowała w ogóle przy pokazach, więc no niesamowicie zapomniałam o tym. I Ewa napisała, że właśnie konie arabskie pobudzało się butelką z kamykami, którą się potrząsała jak grzechotką. Wow, super, dzięki Ewa za tą informację. No właśnie, nie? Czyli ten koń arabski jako symbol też tak pięknie pokazanej czujności, nie? Bo jak mówię o tym, żeby sobie popatrzeć na uczucia w takich skali, nie? Że mamy te 0, 1, takie malutkie i mamy te mocne, czyli dziesiątka, panika na przykład, uciekamy nie wiadomo gdzie i tak dalej. Zresztą konie też są niezłymi specjalistami w panicznych, ale ta czujność to jest taka jedynka. To jest tylko taki moment, który w ogóle przy czynnościach na przykład z końmi jest bardzo potrzebny, taki poziom jakby respektu, który właśnie część osób nawet nie mówi, że się boi. One to nazywają mam szacunek do koni, nie? Ale co to znaczy mam szacunek? To znaczy, że mam w ich obecności pewien rodzaj czujności, który umożliwia mi szybkie działanie, kiedy ono jest potrzebne. I ten rodzaj czujności to jest nic innego, tylko delikatna emocja strachu. Ona jest tak delikatna, że można rzeczywiście ją inaczej nazwać, ale ona jest. I ten strach jest właśnie po to, żeby utrzymać nas takim obecnym, uziemionym w sytuacji, kiedy jesteśmy zaangażowani aktywnie, czy w obcowanie z końmi, czy w wspinaczkę w górach, tak? Czyli tam, gdzie ta fizyczna obecność jest potrzebna, żeby uniknąć wypadku. I właśnie jak osoby przyjeżdżają na programy rozwojowe z końmi, głównie te, które nie miały doświadczenia z końmi, to się boją. Się boją.
Warsztaty są tak skonstruowane, że bać się można, w ogóle nie tylko merytorycznie, bo się zawsze tym strachem, wiecie, można pozajmować, o co właśnie w nim chodzi, czego on dotyczy, czego ja właściwie się boję, ale też można się, ponieważ tak są wprowadzane doświadczenia z końmi, że nie trzeba mocno się przekraczać, nie trzeba mocno wychodzić poza sferę komfortu, można samemu dobrowolnie przybliżać się do koni w swoim tempie. I ten strach bardzo szybko potrafi mijać, właściwie w 99% przypadków. I on mija i ja później patrzę, jak ktoś tam się zachowuje przy tych koniach, biega, skacze, tu czasami telefony, zdjęcia, wiecie, tam się... Ja tak sobie przypominam, tak, chyba przypomnę, <laughs> że trzeba się troszeczkę bać, nie? Bo to nie chodzi o to, żeby teraz zupełnie sobie to wyłączyć, bo to przestaje być bezpieczne. Po prostu, nie? Czyli ta czujność jest potrzebnym stanem, jest ważnym stanem. Ta, która jest w kontakcie z rzeczywistością, my teraz jesteśmy trochę w tej czujności wszyscy, jako ludzie, patrząc, co trzeba będzie robić, w którą stronę się zmieniać. Natomiast jeśli ten strach dotyczy tej części właśnie niechęci do zmiany siebie, ego w ogóle się nie lubi zmieniać. Nie, nie lubi, nie lubi. Jak już coś ustaliło, że jakoś jest jakiś świat, jakoś funkcjonuje, to niech on tak już jakby funkcjonuje. No, świat lepiej dopasować do siebie niż samemu się zmieniać. Taka jest naturalna reakcja czasami ego. I to jest związane z tym, że jak się zmieniamy, to przeżywamy uczucia takiego odsłonięcia, uczucia, które się mogą kojarzyć ze słabością, uczucia związane z bezradnością i one generalnie nie są przyjemne. <laughs> I po prostu ego robi wszystko, żeby tego uniknąć. Natomiast jest to nieuniknione z drugiej strony, nie? Tak już na logikę. Każda zmiana wymaga właśnie zmiany wewnętrznej, bo nie ma po prostu zmian bez zmian. I przychodzi taki moment, kiedy nasza strategia działania, też nasz sposób myślenia, postrzegania rzeczywistości, po prostu wzór zachowania jest stawiony pod znakiem zapytania. Nie działa już. I słuchajcie, znam osoby, które potrafią się upierać do końca swojego życia, że nie zmienią postrzegania siebie. Nie? Jak na przykład takie sytuacje, kiedy się zmienia tożsamość. Na przykład ktoś miał jakąś pracę, która była bardzo dużą częścią jego tożsamości, no i został na przykład zwolniony.
I już nie pracuje w tej pracy, pracuje zupełnie w innej branży, powiedzmy na mniej jakby gdzieś tam dla niego satysfakcjonującym stanowisku. To mimo, że ta zmiana już nastąpiła zewnętrznie, można właściwie całe życie w sobie pielęgnować jeszcze tą część, która się z tym nie pogodziła, która próbuje to w jakiś sposób nadrobić, sztucznie wytworzyć tą sytuację, która jest jakby związana z tą tożsamością na przykład wcześniejszą. I tu w takich momentach, kiedy się właśnie odczuwa pewien rodzaj niepokoju, to czy właśnie strachu, lęku, to taki zbiór w ogóle tych wszystkich strachopodobnych, arabsko-końsko-podobnych strachów, to można sobie zadać pytanie, po pierwsze, czy jest jakieś działanie, które powinienem zrobić w tym momencie? Zrobić je. Jeśli strach się zmniejszył, to znaczy, że to było dobre działanie i adekwatne. A druga rzecz jest taka, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie te uczucia strachu powodują podważenie czego we mnie, tak? Czyli jakiego mojego sposobu myślenia, czucia, czegoś, co już mi może nie służy. Czegoś, co ja niosę jako taki pewien bagaż, który próbuję w sobie wszelkimi sposobami ochronić jeszcze, ale on mi tylko będzie ciążył. To jest, no z takiej, podam Wam przykład. Wszelkie takie, nie wiem, właśnie sytuacje, w których się chociażby jest na, nie wiem, wystąpieniach publicznych, czy jest się jakimś ekspertem, ma się po prostu pokazać, że się człowiek na czymś zna, to się właśnie przeżywa bardzo często taki niepokój związany właśnie, jak mnie ludzie ocenią, a jak będzie z moim wizerunkiem, a co sobie pomyślą. I tam się właśnie wkrada taka chęć kontroli tego swojego wizerunku. Nie? Czyli tego, że ja chcę mieć pod kontrolą, co ludzie o mnie pomyślą. Czy, nie wiem, nie mogą pomyśleć, że coś jest głupie albo coś jest bez sensu, ale właściwie dlaczego nie? Co mi się dzieje wewnętrznie, jak ktoś pomyśli, wiesz co, bez sensu to jest. Problem jest, ja się tego tylko boję, kiedy mi to coś robi, że ktoś coś tak powie.
Czyli takie, o to w ogóle bardzo dobrze robi na takie wszystkie strachy, wejście w doświadczenie, że się głupio wypadło. Właśnie, że się zawstydziło, że coś się zrobiło i jest taki, ojejku, co oni pomyślą? Wszelkie tego typu doświadczenia bardzo rozluzowują właśnie ego do tego, żeby się nie bać o swój wizerunek. Jak zobaczycie, że takie osoby, które są bardzo, powiedzmy, sztywne w swoim sposobie zachowania, no to one nie będą się wygłupiać. Jak się można wygłupiać? Wygłupianie się jest dla dzieci, prawda? I wtedy, kiedy dochodzi do zmiany taka osoba, czy jest w takiej sytuacji zmiany, to będzie przeżywać bardzo dużo niepokoju. Niepokoju właśnie o ten wizerunek. Patrzę sobie jeszcze, czy coś chciałam Wam powiedzieć. Oprócz tego, że Was zachęciłam do wygłupiania się. Nie, już chyba wszystko. To podsumowując, nie? Żeby sobie pamiętać, że czujność jest naturalnym systemem ostrzegawczym. Chodzi o to, żeby pozwolić jej być w tych dolnych rejestrach, czyli na jedynce i dwójce, nie dziesiątce. Nie wpadać w panikę. I zobaczyć, czy nie ma jakiejś w części w odczuwanym strachu czy lęku, takiej części dotyczącej własnego wizerunku, utraty własnej tożsamości i po prostu nad tym popracować, bo to jest taka prawdziwa wolność, jeśli właśnie się uwalniamy od tej części jakby gdzieś w myśleniu o sobie, do której tak przywlekliśmy. O, jest jeszcze <clears throat> tu pytanie od Uli, w jaki sposób na Instagramie, w jaki sposób niepokój przeżywają konie, strach czy przewlekły stres. No to u koni w ogóle jest, czujność jest ich stałym, <clears throat> że tak powiem, elementem. Boją się kilka razy dziennie, bo coś, nie wiem, jest jakiś obiekt, to one od razu wchodzą w czujność i chcą sprawdzić, co to jest. Taka śmieszna mi się sytuacja przypomniała właśnie z warsztatów ostatnio na szkole facylitatorów, kiedy koń się wypłoszył. To jest w ogóle tutaj w trakcie programów dosyć rzadka sytuacja, że koń się wypłoszył, ale wypłoszył w tym sensie, że pokazał na zewnątrz, że coś go wystraszyło i zrobił takie mniej więcej taki do góry, podniósł swoje ciało trochę do góry, nawet nie odrywając nóg i tak mocniej stanął na nogach.
No i to zrobiło wrażenie i później o tym rozmawialiśmy. Ja mówię, słuchajcie, to właśnie a propos czujności koni. Ludzie byli pod wrażeniem po tym, jak koń się wypłoszył, a ja opowiadałam o tym, że dla mnie nie ma żadnej różnicy, bo koń ma w sobie immanentną taką gotowość do zareagowania na wszystko, co się dzieje, niepokojem, czyli też głównie ucieczką od tego, co go niepokoi. Natomiast to, co ma genialnie rozpracowane, i zresztą wszystkie uciekające zwierzęta to mają, że potrafi bardzo szybko ten niepokój zrzucić poprzez właśnie i powrót do kompletnej homeostazy, jak tylko ten bodziec minął. I teraz a propos przewlekłego stresu, jeśli nawet on nie minął, ale okazuje się, że nie jest tak zagrażający, czyli nie wynika z niego jakieś cierpienie dla konia, to konie niezwykle potrafią się zaadoptować. Dlatego też <clears throat> są tak używane <clears throat> w wielu jakby sytuacjach i sobie z tym radzą, bo mają te umiejętności adaptacyjne. Oczywiście mówimy cały czas o koniach, które mają jakby swój podstawowy dobrostan zapewniony, bo jeśli tego dobrostanu nie ma, no to każde zwierzę, każda istota będzie podlegała przewlekłemu właśnie stresowi, napięciu, który to tak jak w samoregulacji, nie? Będzie skutkował zamrożeniem czy odcięciem się od części swoich emocji i takim przetrwaniem, czekaniem właśnie na przetrwanie, na lepsze czasy. Ale konie bardzo dobrze sobie radzą, zwłaszcza z takimi krótkimi strachami. Jaśka się pyta, co to za karty, więc sięgam po nie. To jest The Way of the Horse. To są Equine Archetypes for Self-Discovery Lindy Kohanov, gdzie są obrazy i jest książka, która opisuje te różne sytuacje. No tutaj Ewa jeszcze pisze właśnie, że przewlekły stres u koni przejawia się często w stereotypiach, czyli działaniach nawykowych, czyli na przykład tkanie lub chodzenie po boksie, nie? I to są na przykład właśnie też takie objawy, czy narowy, można powiedzieć, które są związane właśnie z gdzieś niezaspokojeniem tych potrzeb podstawowych w pewnym momencie, do których należy na przykład przestrzeń, dostęp do innych członków stada, ruch. Zresztą wychodzi niedługo podcast, chyba w przyszłym tygodniu, w którym mówię właśnie o stajni wolnowybiegowej. Będę też opowiadać o tych podstawowych potrzebach koni.
Słuchajcie, to będę zmykać. Życzę Wam wspaniałego dnia. W ogóle zapraszam Was dzisiaj wieczorem na webinar. Będę mówiła o manipulacji. To takiej manipulacji, słuchajcie, wczoraj przygotowałam prezentację i nazwałam ją życzliwą, homeopatyczną manipulacją. I to jest taka manipulacja, którą stosuje wiele osób, życzliwych sobie, więc to nie jest takie spojrzenie na manipulację, że będę mówić o tych złych manipulatorach, którzy coś tam próbują na ludzi wpłynąć, tylko o takiej części, którą wiele osób ma jako część swojej osobowości w ogóle i chcę trochę pokazać, jak sobie z tym radzić, więc temat jest bardzo fajny, warto go sobie przybliżyć. Więc dzisiaj o 20:00 ja wrzucę zaraz linka, gdzie można się zapisać, bo trzeba się zapisać, bo to jest na zupełnie innym programie, poza Facebookiem, poza Instagramem, ale też można wejść po prostu na stronę HorseSense, wyskakuje taki pop-up i tam zapisz się na webinar, można to po prostu zrobić. Więc do zobaczenia jeszcze wieczorem. Dzisiaj otwieramy i zamykamy dzień razem, jak ktoś ma ochotę. Życzę Wam wspaniałego dnia. Dajcie znać też w komentarzach krótką refleksję, właśnie jak jest z tymi strachami u Was i w ogóle komentarz też, jak Wam mijają teraz te dni, czy w większej, czy w mniejszej czujności. To wszystkiego dobrego i jutro, słuchajcie, jutro o 7:00, jeszcze się nie zdecydowałam, ale możliwe, że będziemy mówić o karcie 23, która będzie tajemnicą na razie, o czym jest, ale jest bardzo ciekawa. Pięknego dnia, Kaja, Wam również. Pięknego dnia, Ania, Ewa. Super, trzymajcie się.